Siemano, prosto z Manchesteru. Czy Harry Maguire jest słabym obrońcą? Przekonajmy się. Postanowiłem przeanalizować karierę Maguire'a i odpowiedzieć na pytanie, czy on rzeczywiście jest tak słaby, jak wszyscy uważają. Przybliżę wam tutaj trochę statystyk, porównam je do kilku piłkarzy występujących w Premier League, przedstawię jego główne wady, no i na koniec dostaniecie moją opinię na temat Maguire'a i tego, co moim zdaniem Manchester United powinien z nim zrobić. Zapraszam do wysłuchania. Na początek zrobię tutaj statystyczne porównanie Harry'ego Maguire'a z innymi piłkarzami występującymi w Premier League. Będą to obecni piłkarze, nie będę go zestawiał z legendami United, takimi jak Ferdinand czy Vidić, no bo wiadomo, raz, że piłka się zmieniła przez te lata i wygląda teraz trochę inaczej niż kiedy grali ci panowie, no i umówmy się, no jednak Maguire, a Vidić czy Ferdinand, no to nie ten sam rozmiar kapelusza. I myślę, że byłoby nie fair wobec Harry'ego zestawiać go z prawdopodobnie najlepszym duetem obrońców w historii Premier League. Porównamy go do piłkarzy grających obecnie, a będą to środkowi obrońcy tacy jak Virgil van Dijk, James Tarkowski, Louis Dunk, John Stones i Michael Keane. Wybrałem tych panów ze względu na mniej więcej podobną ilość rozegranych spotkań w Premier League. Poza tym jakby był to wybór całkowicie przypadkowy. Szukałem piłkarzy po prostu, którzy mają zbliżoną liczbę występów do Harry'ego Maguire'a, no i tyle. Wszystkie te statystyki pochodzą z oficjalnej strony Premier League, no i są do sprawdzenia w każdej chwili przez każdego z was. Zacznijmy od odbiorów piłki i procentowej skuteczności wszystkich prób odbioru piłki. Van Dijk 205 odbiorów, 69%. Tarkowski 335 odbiorów, 61%. Dunk 189 odbiorów, 56%. Stones 204 odbiory, 72%. Keane 229 odbiorów, 64%. Maguire 254 i 67%. Harry prezentuje się tutaj nie najgorzej, dodatkowo razem z Van Dijkiem mają oni najwięcej odbiorów jako ostatni piłkarz swojej drużyny, po 5 takich prób, prób udanych oczywiście. Przejdźmy teraz do zablokowanych strzałów. Virgil van Dijk 34, James Tarkowski 17, Louis Dunk 27, John Stones 14, Michael Keane 22, Harry Maguire 37. Widać gołym okiem, Harry Maguire pierwsze miejsce, blisko niego jest jedynie Virgil van Dijk. Bardzo dobry wynik piłkarza United. Przechodzimy dalej, teraz pora na pojedynki 1 na 1, wygrane i przegrane. Virgil van Dijk 1254 pojedynki wygrane, 260 przegranych. James Tarkowski 1388 wygranych, 694 przegrane. Louis Dunk 790 wygranych, 483 przegrane.
John Stones 806 wygranych, 367 przegranych. Michael Keane 1198 wygranych, 752 przegrane. Harry Maguire 1231 wygranych, 608 przegranych. Tutaj zdecydowanie Van Dijk przerasta innych zawodników i to nie podlega żadnej dyskusji. Jest ogromna różnica między pojedynkami wygranymi a przegranymi. Harry Maguire toczy wiele pojedynków 1 na 1, na 3 takie przegrywa 1. Jest to wynik dość średni, nie wybijający się ponad innych. No ale wypada lepiej niż Dunk, Keane i Tarkowski. Natomiast nie jest to nic porywającego. W porównaniu do Van Dijk'a, no jest to przepaść. Trudno, idziemy dalej. Pojedynki powietrzne, również wygrane i przegrane. Van Dijk 910, 306. Oczywiście ta pierwsza liczba to pojedynki wygrane. Tarkowski 868, 375. Dunk 504, 269. Stones 415, 204. Keane 890, 522. Maguire 706, 276. W tej kwestii Maguire plasuje się jedynie za Van Dijkiem z bardzo dobrym stosunkiem wygranych pojedynków główkowych do przegranych. Super, no ale z takimi warunkami fizycznymi, no dziwne, żeby było inaczej. No i tutaj Anglik po prostu daje radę tak, jak powinien. Kolejna statystyka, jaką wam zaprezentuję, to przechwyty piłki. Van Dijk 316, Tarkowski 263, Dunk 234, Stones 220, Keane 359, Maguire 326. Drugie miejsce zaraz za Keanem, bardzo dobry wynik Harry'ego Maguire'a. Powoli zbliżamy się do końca, jeszcze tylko kilka takich statystyk i przejdziemy do podsumowania. Teraz pora na gole samobójcze i rażące błędy prowadzące do utraty bramki. Virgil van Dijk 0 samobójów, 3 błędy. James Tarkowski 1 samobój, 4 błędy. Louis Dunk, no tu grubo, 5 samobójów, 2 błędy. John Stones, tylko 1 samobój, natomiast aż 8 błędów. Keane, 3 samobóje, 3 błędy. Maguire, 1 samobój, 3 błędy. Tylko Van Dijk wypada lepiej tutaj, nie strzelając żadnego samobuja. No Dunk wypada fatalnie, no 5 bramek samobójczych. John Stones popełniający 8 błędów prowadzących do gola. Jak widać, Maguire bardzo solidnie, po prostu nie najgorzej. Natomiast statystyka tych błędów jest trudna do zweryfikowania, bo jak wiemy, piłka to nie jest gra jednego zawodnika, więc na utratę bramki często składają się błędy kilku zawodników, całej drużyny, no i nie zawsze będzie to przypisane tylko jednemu obrońcy. Tutaj podejrzewam są wybrane takie błędy ewidentne, które popełnił piłkarz, które doprowadziły do straty bramki. Idziemy dalej. Gra w ofensywie, wiadomo, no to nie jest najważniejsza rzecz u środkowych obrońców, ale przy stałych fragmentach gry czy ogólnie akcjach potrafią oni pomóc, zwłaszcza że zazwyczaj mają bardzo dobre warunki fizyczne. No i tutaj omówimy sobie bramki, asysty, a także celność długich podań.
Van Dijk 18 bramek, 4 asysty, 33% skuteczności długich piłek. Tarkowski 7 bramek, 5 asyst, 23%. Dunk 12 bramek, 5 asyst, 21%. Stones 6 bramek, 1 asysta, 23%. Keane 11 bramek, 8 asyst, 23%. Maguire 11 bramek, 8 asyst, 15%. Gole i asysty są na bardzo dobrym poziomie u Maguire'a. Celność podań jest natomiast bardzo słaba. Mówimy tutaj oczywiście o długich, crossowych zagraniach. Jest kiepska, jego podania są głównie niecelne, no i niestety to jest widać w grze United. Bardzo często posyła on takie piłki, które po prostu nie trafiają do piłkarzy United, tylko do przeciwnika albo gdzieś wychodzą poza boisko. No i niestety to sprawia, że United traci piłkę, nie jest w stanie kreować sytuacji i musi się bronić przed rywalem. To koniec statystyk na dzisiaj. Myślę, że wystarczy, nie ma co tutaj wałkować wszystkich, ale widać tutaj gołym okiem, że Maguire statystycznie nie wypada źle. Wręcz przeciwnie, wychodzi tutaj na bardzo solidnego obrońcę, bardzo dobrze blokującego strzały, zalicza sporo odbiorów, dodatkowo wygrywa zdecydowaną większość pojedynków powietrznych. Jego gra w ataku no jest średnia, wiadomo, strzela bramki, zalicza asysty, celność podań jest beznadziejna, no ale no niestety, no nie można mieć wszystkiego. W pewnych aspektach jest dobry, można powiedzieć nawet, że bardzo dobry, w pewnych jest dosyć słaby, można nawet powiedzieć, że bardzo słaby. Trzeba też wziąć pod uwagę, że statystyki Maguire'a pochodzą z różnych drużyn. No wiadomo, Leicester nie gra tak samo jak United i to, jak United prezentuje się ostatnimi czasy, na pewno ma też wpływ na to, jakie statystyki ma Harry Maguire, ale to nie jest żadne usprawiedliwienie, to jest taka tylko krótka informacja, można powiedzieć taki lekki dodatek do tego. Weźmy może pod uwagę to, jak wygląda obecna drużyna Maguire'a i to, że miał on prawo popełniać trochę więcej błędów, choćby przez to, że nie miał odpowiedniego zabezpieczenia w postaci defensywnego pomocnika. Natomiast Harry Maguire ma też kilka bardzo poważnych mankamentów w swojej grze. Szybkość i zwrotność no bardzo słabe są u niego i przez to wygląda dość pokracznie i bardzo często jest wkręcany w ziemię przy nawet bardzo prostym dryblingu, delikatnym balansie, lekkim zmianie kierunku biegu przez atakującego. Maguire po prostu nie nadąża się obrócić, nie nadąży sam zmienić tego kierunku, potrafi się przewrócić, no wygląda to bardzo często komicznie, no i niestety kończy się katastrofalnie dla United tym, że piłkarze mają po prostu wolną drogę do bramki De Gea. Przy długich piłkach, o ile jest on w stanie wygrać pojedynek główkowy, no to w pojedynkach biegowych absolutnie radzi sobie bardzo źle. No wiąże się z tym, że po prostu jest wolnym piłkarzem, no i niestety przy wysoko grającej obronie będzie on źle się prezentował. Natomiast najpoważniejszym problemem, jaki ja zauważyłem u Maguire'a, jest podejmowanie przez niego złych decyzji.
Bardzo często daje on uciekać piłkarzom drużyny przeciwnej, skupiając się za mocno na obserwowaniu piłki i piłkarza, który ją ma, a nie kryciu swojego rywala. Bardzo często jest tak, że on obserwuje dokładnie piłkarza dryblującego, zbliżającego się do pola karnego, natomiast całkowicie zapomina o tym piłkarzu, którego powinien kryć. Przez to wielokrotnie dostaje piłkę za plecy, obok, na którą nie jest w stanie odpowiednio zareagować i United traci bramkę lub po prostu drużyna przeciwna ma bardzo dobrą okazję do skarcenia Manchesteru. Jest to błąd po prostu szkolny, amatorski. Bardzo często trenerzy zwracają na to uwagę. Nie skupiaj się na piłce, kryj swojego. Kolega jest odpowiedzialny za tego z piłką. Jeżeli on zawali, wtedy trzeba reagować. Natomiast dopóki koledzy w miarę mają sytuację pod kontrolą, Maguire powinien skupiać się na swoim piłkarzu. On często o tym zapomina i przez to rodzą się po prostu stracone bramki dla United. Kolejna rzecz, która u Maguire'a bardzo często wychodzi, jest to jego tendencja do odpuszczania krycia i podwajania lub nawet potrajania piłkarza z piłką przy nodze. Jest to wręcz skandaliczne zachowanie, które jest całkowicie niepotrzebne i sprawia, że ktoś blisko bramki pozostaje bez krycia. Jeżeli napastnik, skrzydłowy, ktokolwiek atakujący jest już podwojony, po cholerę Maguire tam jeszcze idzie jako trzeci i zostawia De Gea praktycznie samego często z jednym albo z dwoma piłkarzami. Niezrozumiałe jest to dla mnie, jak nikt na to nie mógł zwrócić uwagi i te błędy nie są tylko w Manchesterze. To zdarzało się jeszcze za jego kariery w Leicester City. Po prostu ja nie wyobrażam sobie, jak ludzie mogli tego nie zauważyć, że on idzie do piłki po prostu jak na boisku takim podwórkowym. Wszyscy do piłki i zostawia piłkarzy bez krycia jakiegokolwiek. To jest po prostu poziom, no naprawdę, jakiejś kiepskiej ligi. No nie może to przejść w Premier League, nie może to przejść w poważnym klubie. Harry Maguire z reprezentacji Anglii jest to zupełnie inny piłkarz niż Harry z Manchesteru United. Moim zdaniem jest to związane po prostu ze sposobem gry tych drużyn. Kadra Anglii, jak i Leicester City były ustawione dość nisko, w sensie, że głęboko z nisko ustawioną linią obrony. Dodatkowo był on zabezpieczony przez solidnych, porządnych, defensywnych pomocników. Dzięki temu nie musiał on sam walczyć z napastnikami. Nie musiał on się ścigać o dalekie, długie piłki, gdyż obrona była nisko. Mógł on bardzo dobrze wtedy interweniować, blokując piłkarzy albo po prostu wygrywając pojedynek powietrzny. Manchester United próbuje grać inną piłkę. Wysoka linia obrony, pressing, utrzymywanie się przy piłce. No i tutaj niestety Harry odstaje. Raz przez jego celność podań i w ogóle podejmowane decyzje w tych zagraniach, które często są beznadziejne, bo podaje on piłkarzowi krytemu, mając po drugiej stronie kogoś zupełnie nieobstawionego, kto mógłby od razu przyspieszyć i napędzić akcję. No i kontrataki rywali. Gdy Harry musi się ścigać z napastnikiem, no wiadomo, jest od razu na przegranej sytuacji i ja myślę, że dla United będzie lepiej po prostu pozbyć się tego piłkarza. Może to być ciężkie, bo no w takiej formie raczej ciężko oczekiwać, że ktoś go kupi, natomiast będzie to najlepsze rozwiązanie zarówno dla klubu, jak i dla samego piłkarza. Pójście do drużyny, która preferuje trochę inną grę, po prostu do klubu słabszego, no ciężko teraz o klub słabszy niż United, no wiadomo, ale do klubu, który gra trochę inną piłkę, który gra bardziej wycofany, który czeka na rywala, wtedy Maguire będzie mógł udowodnić i potwierdzić swoją klasę, bo ja nie mam wątpliwości, że on potrafi grać w piłkę, natomiast jest w absolutnie złym miejscu, zupełnie nieodpowiednim dla siebie. Ogólna moja ocena, Maguire jest średnim, przeciętnym obrońcą jak na standardy Premier League i on nigdy nie powinien się znaleźć w klubie pokroju Manchesteru United. Można sobie teraz śmieszkować, że diabły są słabe i tak dalej i to jest bardzo dobry poziom dla Maguire'a. No nie, jest to klub zdecydowanie za duży dla niego. Dodatkowo jeszcze presja związana z opaską kapitana, widać, że na niego wpływa to fatalnie. Dla własnego dobra on powinien zdecydować się na odejście. No i już, i jakby tyle. Dodatkowo nie sądzę, żeby on miał szansę na wygryzienie ze składu w tej chwili Varana czy Martineza, więc zostanie po prostu permanentnym rezerwowym, z którego będą powstawały tylko memy z jego miny na ławce rezerwowej i tak dalej. Niech on odejdzie, wszyscy będą zadowoleni i ja wierzę, że on w słabszym klubie, bardziej defensywnym, udowodni, że jest dobrym, solidnym ligowym obrońcą. To chyba na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!